Idziemy do samochodu, zobaczcie co tu leży.
No, dokładnie.
Telefon. To, to, to jest iPhone, ale to trzeba...
Idziemy do samochodu zobaczyć. Czy, ale to, to jest normalny telefon?
To trzeba... To jest normalny telefon. No zobacz, handy leży. Przerwę małą robimy, idziemy zanieść. Ktoś zgubił telefon, także nie wiem, czy
Nie wiem, czy zostawić go gdzieś, czy co, czy, czy, czy co z nim robić, czy wiesz, czy czekać, kur...
zostawić go, kurde, bo wiecie co, ja go chyba za szybę dam, wiesz co, czy nie?
Czy czekać, aż ktoś kurna przyjdzie.
No to czekamy, aż ktoś przyjdzie, także zostaniemy tutaj, może ktoś się zjarzy, że, że zgubił telefon i podejdzie to.
No. A jakie są tablice? Tablice są z Bielefeldu. No to...
Są z Bielefeldu, także no lepiej to odczekać, nie? No bo telefon ewidentnie ktoś zgubił. Nie ma tu żadnego takiego, nie? Żeby to zameldować, zgłosić, nie? No dobra, my i tak tutaj mamy niedaleko auto, także będziemy tu stać, Marcin, zanieść, przypilnujemy ten telefon. Może akurat. No szkoda by było, nie? Żeby ktoś stracił telefon.
Dokładnie, no kurna, no to jest iPhone, nie?
Powiem wam, Flohmarkt, kozak Marcin, co? <laughs> Marcin tu sprawdza wszystko, to jednak nie jest srebro. Jest to dziewięćdziesiąt procent cynku, ale jest to stare, widać, bo ma pełno takich tych.
Dokładnie.
I ładnie to wygląda, ja lubię takie starocie, także...
Ma, ma na pewno dwie, ma na pewno dwie plomby, które są bardzo ciekawe, nie?
A, no i tyle. Marcin już mówisz, sprawdził sobie, ile ten barometr kosztuje. Ile ty dałeś za niego?
pięć euro.
pięć euro dałeś za niego? A ile, no co wiesz, ty musisz na te ceny tak patrzeć, nie?
No tak wiesz, no ale chociaż jakbym kurna pięć euro wygrał, nie?
Bo sto osiemdziesiąt, sto trzydzieści cztery, no trzysta, to są starsze.
Zobacz, O L X ponad trzysta złotych, zobacz. dziewięćset.
No, Balski barometr, no, no to tak.
Morski barometr. No to jest morski. Mi też się wydaje, że to jest morski, bo on ma puncę z tyłu, nie? Zobacz.
Ceny żeś jeszcze, no.
Zobacz, ma puncę z tyłu. A jak ma puncę z tyłu, tutaj zobacz.
No, ma tu na dole takie, na taką wbitkę, nie?
No.
No, no i fajny zakup, nie? Oczywiście to jeszcze nie koniec dzisiejszych tam, bo tego jest więcej dzisiaj, szaleństwo, szaleństwo prawdziwe.
Kurwa, szaleję.
Z Marcina naprawdę szaleństwo, to pierwsze stoisko to w ogóle mnie powaliło na nogi, ale mówię oczywiście, e, sprzedający musiał trochę mieć to pochowane, nie, nie możesz tego tak wystawiać oficjalnie na widok, ktoś jest zainteresowany, to wtedy on to wyciąga. No dobra, my robimy małą przerwę, wypijemy sobie kawkę i robimy drugą rundę. I to.
Weź sobie to, weź, weź sobie to zobacz.
Trzymaj ten, ten.
To nie jest gdański herb? Tam widzisz ten, ten?
Sprzeda- sprzedawcy byli z Polski, nie?
No.
Sprzedawcy byli z Polski.
No. Ty.
Także najprawdopodobniej to będzie coś z Gdańska. Mam jednego kolegę, który się zna na takich rzeczach, muszę mu to zaraz wysłać. To będzie z Gdańska, Marcin.
Ty, to jest gdański herb.
To będzie na, na, na sto procent gdański herb.
To jest gdański herb, nie ma bata.
Także mamy chyba coś, jakąś szkatułę z Gdańska najprawdopodobniej.
No mówię ci, że ten, ten barometr też może być tego.
No, da, no, bo ten barometr też był od nich kupiony, także to też...
Tak, tak, ten barometr też od nich. Ty, znaczy, nie, od nich, od nich, ten barometr.
Nie, ten o, barometr od innego był kupiony. O, a nie, barometr od nich kupowałeś, także my najprawdopodobniej mamy jakieś stare, stare rzeczy, tysiąc siedemset siedemdziesiąty rok.
Tak, tak. Fajnie.
No dla, o kurde, no to na razie naprawdę mega, mega mamy tutaj zakup, zakup zrobiony.
No fajnie, no bardzo dobra sprawa, no. Mówię. Także młynki do kawy.
Młynki do kawy, zaczynamy drugą rundę. To są takie ładne też, nie?
Tu mamy medale, zobacz, po dwadzieścia pięć euro.
Pokaż, o. Pokaż. Wiesz co to jest za Ostfront, nie?
No.
Ten tutaj za dwadzieścia pięć euro jest to, no nie wiem, no taka cena, no wygląda tak oryginalnie, no ale to wszystko, wiesz, to wszystko idzie zrobić, że to oryginalnie wygląda, na, a na końcu to wcale, ja musiał to do ręki złapać.
dwadzieścia pięć euro, ale myślisz, że są oryginały? Ja wiem.
On by musiał to otworzyć, nie?
Wiesz, odlać wszystko idzie, nie? Odlać wszystko idzie, nie?
Darf ich das einmal gucken? Ist das Originale?
Das sind alles Originale, ja.
Ja.
Was kostet die, die, die Kreuz?
Da steht zwanzig drunter, aber da ist, äh,
Das ist Erster Weltkrieg, ne?
nee, hat mir eben einer gesagt, das ist auch Zweiter.
Wer, dieser?
Ja, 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 ich, ich sage auch immer, das ist Erster Weltkrieg, aber mir hat eben einer gesagt, nee, nee, das ist auch alles Zweiter.
Nein, das ist Erste. Erster Weltkrieg. Ach so, ja, okay. Okay.
Das,
Nein, das ist kein Original.
hä?
Meinst du nicht?
Ich,
Das ist, das ist dieser, äh, äh,
äh, ich, äh, ich weiß, Winterschaft in Osten.
ja, ja.
Ja, ich kenne das. Aber ob das ist Original, ich bin nicht...
Das ist original, das ist nur äh, sehr, sehr alt. Und, und das ist auch original. Da steht hinten drauf, was das ist. Da ist halt dieses, dieses, äh, äh,
Mhm.
O, Marcin, zobacz to. To jest, nie jest oryginalna. Zobacz, jak ona jest wybita, nie?
Mhm.
Ja nie wierzę w to, że to jest oryginalna, nie?
das ist alles original.
Das ist Krzyż zwanzig Euro.
Alles original, wie gesagt. Äh, aber wenn, wenn das jetzt einer, wenn du alles zusammen haben willst, kannst du alles zusammen für fünfzig Euro haben.
Machen Sie noch mit Preis was? fünfzig?
Ja, das ist, äh, das ist auch original hier, äh, mit dem Hakenkreuz, das auch, das auch, das ist alles.
To może, to może być oryginalne, ale to raczej nie będzie oryginalne. No nie wiem, na razie pomyślimy.
Steht auch hier, was das ist. Äh,
Tak, der Deutschen Handwerks.
das ist kein, ich habe gesagt, das ist Plastik. Der hat mir vorhin gesagt, das ist kein Plastik, das ist so eine Art Zinn.
Zink. Das ist von Zink gemacht, ja, weiß ich.
Ja, ich dachte, das wäre Plastik. Äh, äh.
Die Messer ist auch gut.
Ja, das ist ein argentinisches, äh, oh, wie hat, wie hat er vorhin gesagt?
Brakowało materiału, żeby to...
Argentinisches. Das, ich habe das Messer bei eBay, steht das drin mit hundertzwanzig.
Ist arg.
Ich habe aber äh, Preis von sechzig Euro oder fünfundsechzig habe ich draufgeschrieben, fünfundsechzig.
Mhm. Aha.
Ich habe das gleiche Messer nämlich bei Pick, PicClick verkauft für fünfundsechzig Euro und den Preis habe ich da drauf geschrieben.
Mhm. Mhm. Okej. Okej, danke schön. Co my tu jeszcze mamy? Żołnie... Żołnierzyki małe, też fajne, lubię takie małe żołnierzyki, też są. To są makiety, nie? Takie bardziej. <laughs> Napoleonce. Stare budziki, buciki. Kurde, Marcin, ja tutaj się kręcę, ja nie wiem, gdzie normalnie oczopląsu idzie dostać. Co to jest?
Deutsches Reich, tu masz Deutsches Reich.
Deutsche Reich znaczki, nie? Pokaż. To też jest fajne.
Zobacz, Deutsches Reich.
Ciekawe, ile to kosztuje.
No, zobacz, Adolfo jest.
No są Adolfy, ja wiem. Klasy. Weź jeszcze, po, weź otwieraj dalej. To czekaj, przecież nie będziemy tutaj. Deutsche Reich. Klaser z...
Znaczy.
Ciekawe, ile to kosztuje. Jak ci powiem, jak za jakieś nie za wielkie pieniądze, to...
To można, wiesz, pohandlować.
A, tu masz Adenauer, nie?
No. A to miałeś y, tego.
To są takie, to są takie znaczki od
Y, tu miałeś. Tu miałeś też fajne. Czekaj, tu są jeszcze ten. Y, jak on się nazywał? Co władzę dał Hitlerowi szybko.
e, Hindenburg.
Hindenburg, dokładnie.
Zobaczcie, znaczki jeszcze z Hindenburgiem.
No jest tego tutaj to.
Was kostet die ganze hier?
Czekaj, bo to...
Aha, okej. No też fajne, nie? Fajne to jest.
Też może jak za piątkę by poszło?
No za piątkę ja bym to wziął od razu, mi się nie zastanawiał, bo fajne, lubię takie rzeczy. No widać, że no znaczków nie podrobisz raczej z pieczątkami, nie? To by się raczej nie opłacało, bo to nie są, wiesz, jakieś nie wiadomo jakie ceny, nie?
No nie, nie. Pyta się.
No. A soskę das? Kogo?
Weil wenn ich ihn jetzt bei,
Kogo się mam zapytać? Kogo się mam zapytać? Tego pana. A zo. Idziemy się tu zapytać.
Pana w czapce się musisz pytać. Tego pana w czapce.
Tego pana w szafce. Was kostet das?
ja, wie gesagt, ich hätte ihn jetzt kaufen können,
Die Moment.
Zaraz się dowiemy cenę tego.
Alle Kaiserliche.
mehr als das hätte ich dann auch nicht bei eBay gekriegt. Und wenn der jetzt der gleiche Fehler drin ist, fünfzig Euro, ne?
Alles Kaiserliche, ja. Leute. Ah,
Und kostenloser Versand. Also was soll ich denn da noch dran verdienen?
ohne Handel, gib mir Zehner bitte.
Warum?
Acht?
Nein, ich habe gesagt ohne Handel.
Ohne Handel?
Ja, das ist alle Reiche.
Ja, ich kenne das doch.
Ja, ganz, ganz.
No nie wiem. Ich muss überlegen noch, okay?
Gib mir zwei Euro mehr oder weniger, nimm mit. Acht Euro, ja.
osiem euro. Ach, to euro, ich nehme das mit. Wezmę to za osiem euro, bo podoba mi się to. I zostanie mi, Marcin, moje zakupy się już dzisiaj kończą. Zostaje mi osiem euro. Acht euro, nie?
Ja,
So, danke schön, nie?
bitte sehr.
Także ja mam kolejny zakup zrobiony. Klaster ze znaczkami z trzeciej Rzeszy, z, jeszcze z Hindenburgiem dodatkowo, to też już taki smaczek daje swój.
No, to jest. Dokładnie, dokładnie.
Także bierzemy to, Marcin.
Wiesz.
Brać.
Wiesz.
Idziemy dalej. A ile mi zostało? pięćdziesiąt centów.
Nic. No to na kawę.
<laughs> Na kawę. Angie jest.
Będzie też jest.
Angie jest. Die Kanzlerin.
Są kufelki, ja.
Paski.
Zobacz, jaki ładny kufelek.
No, fajne te kufle. Kufle są fajne, tylko...
To są wszystko z tego, z bajroków, nie?
No.
Z tą li lilijką.
Piękny jest ten kufel też, nie?
Mhm.
Też masz takie szklane, zobacz. Nie? Znaczek jakiś tam.
Takie ostatnio kupiłem, no. Ale, ale kupiłem e, robiony, nie?
Fajnie jest też. Aha.
Ręcznie.
Wazonik też całkiem interesowy.
Zobacz ten.
O, też fajny. Pokaż spod spodu. O, Jega.
Jega.
Stare jakieś książki. Idziemy dalej. Tam zobacz, Marcin, tam adlery stoją. O, tam będzie rarytas. I mówię, jakaś stara biżuteria. No to cyk i mamy.
No krzyż jest bardzo piękny, zobacz.
Ten krzyż tutaj.
No.
O, ładnie wygląda.
Tu ma coś w środku nawet, jakiś taki inny kamień jak zwykle.
Brylancik.
Ale bardzo ładny jest, nie?
O. No dobra.
To ja dam sobie.
Podkowa na szczęście, może Marcinek za... Mi pięćdziesiąt centów zostało, może podkowę na szczęście.
Nie dostaniesz za pięćdziesiąt, co?
Za pięćdziesiąt centów to nawet już kawa nie kosztuje tyle.
Co? Co? Nie dostaniesz.
Kolejny jakiś kufelek. Fajne te kufelki są takie zdobione.
A tu na mszę.
O, to jest prawdziwy święty Graal.
Na mszę. Nie, to jest, to jest lampa. To jest lampa.
Ale to wygląda jak święty Graal, nie?
<laughs> Myślałem, że do księdza trzeba.
<laughs> Do Grala trzeba księdza.
Stare aparaty. Ten jest fajny taki, nie?
No, no.
sto lat ma na pewno, nie? Bo takie chyba z pierwszych aparatów to takie wyciągane.
Dokładnie.
Też fajne.
Już można lampkę, wy, lampkę wyłączyć.
Babuszka, babuszka. O, ona się sama automatycznie wyłącza. O.
Czekaj, tam jest jakiś
Ołtarzyk? Aha. Też fajne. Zobacz, zdjęcie średniowiecza, Marcin. <laughs> Ale fajne, nie? Jakaś tam rekonstrukcja pewnie robione. Pokaż ten. Was kostet das?
Der kostet zehn.
zehn euro. Powiem ci, Marcin, ładne. Masz dychę jeszcze to?
No, mam dychę, pewnie, że tak.
Kurde, ładne to jest, ci powiem.
Pokaż z tyłu, spod spodu, bo mnie spod spodu interesuje.
Nie no, srebro raczej to nie jest. Jest, jest też cen.
To jest też cyn. Mhm.
Srebro to wiesz, jaka to by była cena, nie? Zabójcza.
Was kostet die?
Zehn.
Okay.
Ist Bronze.
Ja.
Mhm. Są takie, te są też ładne, nie?
Für acht?
Machen wir. No ładne.
A co to jest?
Ale już nie chcę, kurwa, już mam jednego, kurwa, nie wiem, czy wiesz.
A no ile ty gralów, nie?
No, ile tych gralów.
A za ósemkę byś to wyrwał.
No, spokojnie.
No, tak, no, tak ceny zawsze podają większe.
To jest ładniejsze.
To jest też ładne. O, ale to jest już ciężkie, ci powiem.
Mhm. Już troszeczkę lepiej wygląda, ale to nie ma punca. Tamten ma puncę właśnie.
Nie ma...
Co mnie interesuje, to tamten ma puncę, nie?
Ten ma puncę?
No, ten ma puncę.
Ale to nie jest srebro przecież.
No nie, zobacz, ma puncę, zobacz. To przyjrzyj się dobrze.
No.
Przyjrzyj się dobrze.
Gucken wir das gleich nochmal.
On ma puncę normalnie.
Gdzie ty tu puncę, Marcin, widzisz?
To są stare punce.
Aha. Ale to nie wygląda na jakieś stare chyba, nie?
No czekaj, wbijemy w necie.
No to weź w necie, rób. Marcin, wbijaj, sprawdzamy od razu na miejscu. No bo my musimy to sprawdzić, jak coś kupimy tutaj.
Ja zaraz to, ja, ja zaraz to wbiję, nie?
No ale Marcin wie, że podróbek jest pełno takich.
Ja wiem.
Odwróć to do góry nogami, bo to masz do góry nogami.
Zobacz.
Pokaż to.
<laughs>
Pokaż to.
No zobacz.
Pokaż. No ale to ci wszystko wyskoczyło, Marcin, nie?
No dobra, no ale Antique, Antique Pocket Watch. To są punce od tego, to są naprawdę punce od takich y, jubilerów, wytwórców, wiesz?
No, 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 no. No ciekawa sprawa. Hm. No nie wiem, co ty o tym myślisz, Marcin?
Pokaż środek.
No tak nie wygląda to jakieś na bardzo stare. Ewentualnie ładnie wypolerowane.
Mhm, ale wypolerowane są. Ale to ja bym jeszcze bardziej to wypolerował.
No, Marcin ma te swoje <laughs> do srebra, cuda.
No.
No nie wiem, Marcin, masz dychę, to bierz. No ja nie chcę, ja mi zostało pięćdziesiąt centów, także za pięćdziesiąt centów raczej ja już nic nie dostanę. Ale fajne to.
Już takie nowocześniejsze zegarki. Co to jest?
To jest termofor.
Termofor? Ale to stary, widać, że...
Tu się, tu się węglem na, na, nakładało węgiel i do łóżka się wstawiało, żeby ci ciepło było.
Aha, to też musi takie... Widać, że to stare, bo to takie pordzewiałe.
No to jest stare.
No niestety, miecza nie ma, Marcin.
No nie ma miecza.
Nie ma miecza. Miał być miecz i nie ma miecza. To co to jest? Pokaż.
To są jakieś bicia, zobacz.
Mm. Mm. No jest tych tutaj naprawdę takich konkretny ten Flohmarkt z antykami.
Są komiksowe rzeczy, nie?
To też tutaj zobacz te okucia, nie?
Mhm. Są naręczniki mogą być.
Co, co to jest w ogóle? Naręczniki, no jakieś takie. Ale czy to stare? Hmm. Nie wiem, raczej mi się wydaje, że to za stare nie jest, Marcin.
Coś jeszcze fajnego, co widzę. Czekaj.
Łyżka? No to są, Marcin, to są wszystko. No to nie jest nic starego. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, no ale i tak ładna. Co tam jeszcze masz?
Entschuldigung.
Tu masz jakiś medal.
Entschuldigung. Äh, für diese Münze.
Kaisera chyba.
Steht dort dran, habe ich alles ausgezeichnet.
Okej, wszystko jest wycenione.
Ist alles gut.
Aha, aha.
Das ist unecht, das ist nur Deko für die Frauen.
Alles klar.
Tu masz monety.
Tak.
Pokaż.
Tu masz amerykańskiego dolara.
Das habe ich alle, machen Sie Google an, der sagt das, was es kostet.
Pokaż.
Czekaj, zaraz, zaraz. Dobra, tu masz, to jest na pewno srebro. Ten sześćdziesiąty czwarty jest srebro, bo monety y, amerykańskie były do sześćdziesiątego czwartego srebra.
Aha.
Srebrne monety.
Ale one są ciężkie, nie? Te, te, te.
No bo to jest srebro, nie? To może dwadzieścia euro, ale dużo, dużo. Troszeczkę za dużo.
czternaście dziewięćdziesiąt, tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty rok.
Za dużo troszeczkę.
Vielleicht Bescheid wissen, was los ist.
Co to jest? To są Ameryk...
Man wundert sich.
amerykańskie, to jest trzydzieści dziewięć, ale srebrno takie konkretne. Ale to są prawdziwe monety, nie?
No jest, ten jest akurat dobry. Ten, ten Walking Liberty on się nazywa.
No.
To jest y, chodząca y, pani, jak ona się nazywa, chodząca statua wolności, to się nazywa ta moneta. Ona jest bardzo fajna, ona jest bardzo dobrze ceniona, ale trzydzieści dziewięć euro ona kosztuje.
Aha, aha, aha.
To zaraz widzisz ocenę, nie?
Zobacz, tu jaka odznaka ciekawa, ty.
Tu masz.
Interessieren Sie sich für Münzen?
Ja.
Ja, haben Sie etwas?
Ich habe noch eine, aber da möchte ich auch Geld für haben.
Ja, ist ja klar. Wir wollen auch etwas kaufen.
Ja. Deswegen wir sind hier.
Von Hitler.
Das
Das ist
Ja, wenn Sie
haben Sie was
die
haben was, das sind
Schönes.
Dankesmütze und das ist die, äh, wenn die, die Nadel dran wäre, hundertsiebzig Euro, aber die Nadel ist da ab.
Aber das ist eine, das ist keine Münze, das ist nur eine äh,
Also ich möchte für Gedenkmünze, habe ich
Ge
Gedenkmünze.
doch gesagt.
Gedenkmünze.
Mhm.
Mhm. Pokaż. Was kostet das?
Also ich möchte neunzig Euro. Machen Sie Google, dann sehen Sie es gleich.
neunzig Euro.
Das ist eine ganz bestimmte.
Google.
Oder die Lenz-App geht auch.
Gau Westfalenmarkt.
Ich mache alles ganz genau.
To jest Abzeichen.
Mhm.
Gedank, nie?
Ja,
Das ist, das ist äh, für Frauen
Aber to jest, to jest, Marcin, ale to jest oryginalny, Gesz.
ja, ja. Ja wiem.
Producent, nie? Tych, tych odznak.
Tak, tak, ja wiem, że to jest oryginał, tylko że dziewięćdziesiąt euro to dużo, dużo, dużo.
No dużo, nie? Trochę, ale ładne to jest.
Troszeczkę za dużo.
Się ładne, no. <laughs> Adolf nie jest ładny, no bo to wszystko zło było największe.
Hitler ist für uns unheimlich wichtig in Dresden, ne?
Ja, ja.
Die sind alle.
No, bitte schön.
Danke.
Płaszcz ten krzyż.
No zobacz ten To jest tam nic do tego.
Ale też fajne, nie?
Mhm.
Piękne rzeczy są naprawdę, nie? Jak widzicie, pani też ma w torebce schowane to, no bo tego nie można wystawić. No to jest po prostu zabronione. Teraz tutaj na dole, zobacz to. To też trochę ma lat na pewno, to jest stare.
Mhm. Stara, stara farela.
Widać, że to jest stare, nie? Stara farela na takiej, na takiej desce malowane, tu tak samo.
Też lata.
Normalnie jakaś data powinna stać.
Aha, ja.
Pokaż to. No, też stare widać, nie?
Ja, aber mir reicht das zu schleppen.
Ale to nie jest, nie, nie jest nic tego, bo nie jest
Moment, ich kann hier nicht durch.
No, no.
ciulowo wypolerowane, wiesz?
Ich bin so dick.
Jednym słowem, idzie dostać Marcin tu oczopląsu, naprawdę, nie?
Vorsichtig.
To jest guziczek.
Co to jest?
Ja, natürlich. Wir brauchen doch Geschäft.
To jest yy,
Ich repariere ja alles.
A to jest guzik chyba, nie?
hiszpański, wydaje mi się. No, no to jest guzik.
To jest to guzik?
Zobacz, może być kurde nawet ciekawy.
Ja.
Nie ma tam gdzieś plik?
Nie, nie ma żadnego tutaj producenta.
Was meinen Sie von Lego, was das kostet?
To jest ciężarek, tak? Czy co to jest?
Tak, to chyba tak.
Nein, sag ich doch.
Naprawdę, idzie dostać oczopląsu jednym słowem.
Ja, natürlich.
Bez życia, bez życia jest, jest bez życia.
Co? Czemu bez życia?
No nie ma tego.
Aha, nie ma środka.
Nie ma środka.
Ole wielki jaśny dzwon, ej. Ale jakie to jest ciężkie, nie?
Bo to jest kurna konkretny temat, nie? To jest od konia.
No.
Na pewno od konia albo od, od czegoś innego, zobacz. Ale nie ma, nie ma życia, nie ma.
No. No nie ma życia, no bo nie ma czym dzwonić, nie?
Nie ma życia, no. I H S, zobacz.
I H S, no.
Ale temat.
Ale ci powiem, czy to jest taki oryginalny?
To jest oryginał. Po, po samym, zobacz po samej skórze.
Może ten sam dzwon? No to jest, no. O może, wiesz co, mi się...
Zobacz. Ale on nie ma życia.
Nie, wiesz dlaczego? Marcin, zobacz, tutaj jest, ten dzwon może jest oryginalny, ale to tutaj jest, to jest, to jest na nowo zrobione, wiesz?
To może być dorabiane, tak.
To jest dorabiane. No i ten wiadomo, ten, ten pas też jest stary. No dobra. Tu jeszcze jakieś takie digrosy, jakieś takie książki.
To jest jakieś ciekawe rzeczy można dostać.
Całe takie z, z, z czasów Cesarstwa Niemieckiego. Książki. No jest tego trochę naprawdę.
Jeszcze wrócimy do tych, tych co byliśmy.
No, no, no. Stary noktowizor jest. Darf ich das kurz?
Ja.
No właśnie, zobacz, stary noktowizor, nie?
Znaczy to jest stara lornetka okopowa, o tak powiem ci, bo przez wiesz.
No. Myślisz, że to jest z czasów drugiej wojny światowej?
Dowódcy. Tak, może być. Wcale bym się nie zdziwił.
Was kostet das?
zweihundertfünfundneunzig Euro.
<laughs>
dwieście, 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 no.
Das ist,
Das heißt, to się nazywa, że to jest oryginalne, jak jest taka cena zabójcza.
ja, das ist, das ist aus dem Zweiten Weltkrieg, ja,
To jest oryginalny?
Zweite Weltkrieg, nie? Druga wojna światowa.
Zweiter, Zweiter Weltkrieg, äh, da, äh, für einen Schützengraben, ne?
Mhm.
No, wyszedł no.
Schützengraben,
Mhm.
Czyli do okopów, nie?
ja,
No.
Lornetka okopowa.
Ładne to.
ja,
Fajna sprawa. Ta lornetka chyba też, co? Zobacz. To jest też...
das ist billiger.
To raczej to jest... Das ist aber Erster, Erster Weltkrieg oder, oder vor, vor, erst vor Zweiten Weltkrieg, oder? Nein?
Ich weiß es nicht, ich weiß
Also.
Okay.
es nicht.
Ale też wygląda na taką starą. Ja się tak na tych militarach nie znam w ogóle praktycznie.
Mhm. Mamy wytwórcę, Pryzmat.
Wytwór... No to wpisz pryzmat.
Pryzmat.
Pryzmat. Wpisuj, Marcin, pryzmata. Zobaczymy, co nam wyskoczy. Pryzmat. Weź zrób zdjęcie z tego.
Wróciliśmy po Świętego Grala. No Marcin.
Ich weiß nicht, was die, also das ist ein altes Stück, man sieht es ja auch unten an den Punzen.
Mhm. Ja.
Mhm.
Ja.
No wygląda to fajnie. Pan chce dziewięć euro za to. Marcin tak osiem, ale no... Baś miał jeszcze tyle dziewięć euro?
Nie. Tak, tak, damy radę.
Chcesz to brać? Fajnie to wygląda. Ja miał pieniądze, ja bym to brałem, się nie zastanawiał.
Nie myśl.
O, i, z... i Marcin już zakup został zrobiony.
No no, ale?
Za dziewięć euro Święty Graal. Piękna rzecz. Ja bym miał, Marcin, ja bym też to przejął, no ale już niestety mi zostało pięćdziesiąt, pięćdziesiąt centów.
Dankeschön.
No dobra, Marcin. Kolego mój przemiły. <laughs> Uważaj na ten bagażnik, bo on jest niebezpieczny.
Będę pił z niego.
Marcin będzie pił z pucharu. Zakupy, słuchajcie.
Puchar Stanleya.
Przechodzimy do podsumowania naszych zakupów. To mi się podoba, nawet jak to nie jest oryginalne, to i tak to mi się bardzo podoba, bo jest to fajne. Akurat pasuje do witrynki, także mamy taki kielich piękny. Tutaj mamy klaser ze znaczkami. To są, tu są, no, tu są znaczki jeszcze z czasów Cesarstwa Niemieckiego, także ces-, mamy e, znaczki z Hindenburgiem, Cesarstwo Niemieckie z Kaiserami.
To właśnie tego klaseru nie nagrywałem wam, ale pokażę wam oczywiście też. Dokładnie, piękna sprawa.
Do, e, osiem euro za to dałem.
Jaka cena była? No, proszę bardzo.
No, osiem euro.
Zobaczcie.
Wydałem dziewiętnaście pięćdziesiąt na to. No, także fajne rzeczy.
Ale naprawdę fajne rzeczy, tym bardziej ta szkatułka to jest, to jest...
No, szkatułka, Marcin jest w ogóle zły na mnie, mówi.
Nie pokazałem, nie? No to...
<laughs> On chciał, on chciał tą szkatułkę, tysiąc siedemset siedemdziesiąty rok.
<laughs> Czekaj, ja pokażę tak mniej więcej. Jeszcze ten, ten.
Co jeszcze może być ciekawą historią? Będzie to szkatułka z Gdańska.
Pokażę wam.
Jest tutaj najprawdopodobniej herb Gdańska, jest taki już wytarty.
Dokładnie.
Także to by było naprawdę mega, me, me, mega, mega zakup.
Proszę bardzo, znaczki z Hindenburgiem. I z tym panem też jest o.
Z którym panem? A Marcin co ma? Barometr.
Ja mam barometr. Tak, to jest barometr ze statku może być.
Barometr.
Wcale mi się nie zdziwił, nie?
No, no.
To jest wojskowy barometr.
Barometr i ten, ten. A czemu ty mi to zabrałeś? A to wypadło.
Nie, bo to wy, wypadło, nie?
No dobra, pakujemy to do środka.
Wypadło. Także tak to wygląda. Bardzo fajnie.
I tym miłym akcentem podsumowującym dzisiejsze wyjście na taki prawdziwy targ staroci. W końcu to, to jest to, co, to, co chciałem zobaczyć. Ten e, e, Flohmarkt staroci jest, e, Mar- Marcin, co piętnasty, tak? piętnastego każdego miesiąca, także na pewno będę tutaj zajeżdżał. Ja wam dziękuję o to, e, za pozytywny odzew z filmu, pierwszego filmu e, z targów staroci. Naprawdę mega odzew od was. Dużo nowych subskrybentów oczywiście, których witam serdecznie na kanale. I tyle, co widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hejo!